Słuchajcie, mamy takie ćwiczenie e, kolejne, ale ono dotyczy już takich wyrażeń, tak? E, dotyczących podróży. I teraz tak, jedyneczka. Can you help me to pack albo make my suitcase? Sure, but are you really going to take all those clothes with you? To jest typowe e, zdanie faceta, słuchajcie. Oczywiście, że ci pomogę, ale czy, e, czy na pewno e, jesteś pewna, że weźmiesz wszystkie te ciuchy, tak? Czyli czy możesz mi się e, pomóc spakować, tak? Ale generalnie to pack myself jest wyrażenie, ale to make my suitcase, tak? Czyli zrobić e, jakby walizkę, nie? <laughs> Ogólnie. Dwójeczka. I'm really excited about our holiday. Jestem podekscytowana na wyjazd na wakacje. Słuchajcie, też bym była. Me too. Ja też. I have never lived albo stayed at a luxury hotel before. Nigdy wcześniej nie zostałam, e, nie, nie, nie byłam, tak, w luksusowym hotelu. No i live to chyba nie bardzo, bo generalnie to live to znaczy y, mieszkać, żyć, tak? Czyli tak naprawdę nie zostałam, tak? Czyli stayed, słuchajcie. Tu powinno być, tak? Ok. Potem mamy what, what shall we do after dinner, tak? Czyli co zrobimy po kolacji? Let's wander albo wander around the streets of the old town. I teraz tak, to może być mylące, bo, e, bo let's e, wander to znaczy chodźcie się tak potułamy, tak? Pochodzimy, e, porozglądamy i tak dalej. A wonder, I wonder, była taka piosenka, nie myślę sobie, tak? No to nie za bardzo, tak? Czyli tutaj chodzi o to, że wander around przez A się pisze. Słuchajcie, przez A się pisze, tak? Dobra, potem when my exams are over, I'm going albo taking a holiday. Where are you going to go? Czyli kiedy y, będzie już po moich egzaminach, tak? E, jadę na wakacje, tak? E, I teraz, where are you going to go? Gdzie zamierzasz się zatrzymać, prawda? To jak będzie? I'm going a holiday, czyli I'm taking. I'm taking a holiday, słuchajcie, bo going to powinno być going on holiday, tak? Jest, e, poza tym można używać tego w liczbie pojedynczej, mnogiej, holiday, holidays i to, i to jest ok. Ok, five. I can't wait to see albo look the sights in Paris, tak? Czyli nie mogę się doczekać e, widoków w Paryżu. You will love it. It's the most amazing city on earth. E, będziesz, po prostu zakochasz się w tym. Tak, to jest najpiękniejsze miejsce, e, miasto na świecie, tak? Na ziemi całej w ogóle, nie? I can't wait, no to co? To see, tak? Zobaczyć the sights, tak? Nie look. Look by było look at, prawda? Look at, czyli musi być to see, tak? E, szósteczka. I want to go on albo go to a short trip this weekend. Chciałabym pojechać na krótką e, e, krótką nam wycieczkę w ten weekend, tak? I've heard it's going to rain. Słyszałam, że ma padać, tak? E, no to generalnie mówimy jechać na, tak jak i po polsku, słuchajcie. To go on, tak? Bo go to to już jest... E, no go to to by było źle, no bo go to nie mówi się tak, nie? I'm gonna go to the dentist się mówi bardziej, nie? E, w takim e, sensie. E, czyli e, teraz tak, jeszcze mamy ostatnie, słuchajcie, jeszcze siódemkę mamy. If you do albo go sightseeing in Rome, don't forget the Colosseum. Jeśli pójdziesz na, z, chcesz zrobić zwiedzanie Rzymu, tak, nie zapomnij o Koloseum. Of course, we'll go there. I will send you a postcard. Oczywiście, że tam pójdziemy, wyślę Ci nawet kartkę, tak? E, no i teraz tak. Jest wyrażenie go sightseeing i nie ma nic innego, słuchajcie, nie ma zmiłuj, żeby co innego było.